Cześć Wam. Zobaczymy, jak Sino się sprawuje, sonoff. To jest sonoff niby z wgraną wersją pod suplę. To zaraz zobaczymy. Tak miało być. Nie wiem, jak to będzie działać, jak to wygląda w porównaniu z normalną suplą i zamelem. Ale to się zaraz okaże. Tylko muszę sobie kabelki posegregować. Tutaj jeszcze wyskrobać puszkę, bo bez tego to później nie wchodzi nic. No i teraz tak, z tego co wygląda, ten sonoff jest łatwiejszy do podłączenia, bo mamy tak, tu sobie mogę odpiąć, to jest zasilanie. Czyli mamy tak, zasilanie. Na razie sobie tak byle jak podłączę. Czyli tu jest zasilanie. Są jakby dwa neutralne, także nie trzeba tam mostkować nic. Czyli tak, mamy neutralne jako zasilanie. Śrubokręt taki trochę dupowaty jest. Ciekawe, jak to z bezpieczeństwem takich sonoffów. To jest zasilanie, znaczy neutralne. Tu mamy prądowe. To jest tak, NK, NK, LK in wejście. Czy tu jest NK in? Na razie tak jak widzicie, podłączam byle jak, żeby tylko sprawdzić sobie, czy to hula jako supla. Czyli to mamy to, tu mamy od światła neutralny, znaczy od światła, od żarówek neutralny, czyli go sobie mogę też tutaj podłączyć. Jeszcze nie rozkręciłem. Dobra. I to mamy od żarówek out, wyjście, czyli to będzie LK wyjście tutaj.
Na razie nie będę podłączał, bo tutaj do następnych dwóch idzie przycisk. Dobra, tu jest podłączone, tu jest podłączone. I co? I włączamy zasilanie. Zobaczymy, czy to łazienka, korytarz. Czy to bangla? Coś tam bangla, coś świeci. O, myślałem, że sterownik uwaliłem. Znaczy samo oprogramowanie w sterowniku, bo nie zrobiłem tego zgodnie z instrukcją. Nie powinno się robić tego przez aplikację, ale na szczęście zrestartowałem go. No tak go zrestartowałem, że aż tutaj ułamałem ten plasticzek. Dobra, niech on sobie wisi. Plasticzek, który przyciska tam przycisk, ale tam mogę w razie czego go wcisnąć. Generalnie nie parujemy przez aplikację. Po włączeniu zasilania, mówię o Sonoffie, który jest na supli. Po włączeniu zasilania musimy wejść, połączyć się z siecią Sonoffa. To jest 192.168.4.1. Wtedy musimy wpisać ręcznie nazwę sieci, hasło sieci, serwer supli, który jest po zalogowaniu na stronie supli. Hasło możemy zostawić domyślnie, aczkolwiek warto zmienić. No i co? Ja od razu sobie tam w ustawieniach zmieniłem, żeby był na monostabilny. Zapisujemy to, odłączamy od zasilania i później jak wszystko jest ok po zasilaniu, jak włączymy ponownie zasilanie, to automatycznie doda się do serwera supli. No i w sumie jest gotowe. A w aplikacji też się z automatu już pokażę. A tak jak ja zrobiłem, to też działa, tylko że nie można zmieniać ustawień konfiguracyjnych typu na przycisk monostabilny, aczkolwiek można sobie tym poradzić, dodając scenę, czy tam dodając, co ja tam dodawałem? No coś tam w każdym razie dodawałem bezpośrednio z supli, że też działał jako monostabilny, czyli włącznik działał jako przełącz. A teraz wszystko działa. Tutaj te też już mam podłączone, także tu zapalamy, tu zapalamy, tu gasimy. Także wszystko działa tak jak powinno. No i co, na tą chwilę to zostawiam. Zostawię na wierzchu, zobaczymy jak mocno on się nagrzewa. Jeszcze muszę zapytać się, zadzwonić, bo tam w ustawieniach nie można tego zmienić, żeby wyłączyć te światełka. Po cholerę to ma się świecić, chyba że to dużo prądu nie daje. No zobaczymy. W każdym razie tutaj wyłączę. Tutaj wyłączę, a tutaj... A nie, tutaj mam niepodłączone światło. Dobra, tu sobie włączę, niech on sobie pracuje. Zobaczymy na włączonym świetle, jak mocno się będzie nagrzewał. Czy jest sens w ogóle stosowania tych sinoli. Podobało się, łapa w górę. Jak będą jakieś pytania, to dajcie znać, postaram się odpowiedzieć.
No i jeszcze jeśli chodzi o te chinole, jeśli to się sprawdzi, to w kilku miejscach tam, gdzie światło będzie bardzo rzadko używane, to dam te Chińczyki. Zobaczymy, jak to będzie się w przyszłości sprawować. Na pewno będzie, na pewno będzie w sypialni przy kinkietach, to one będą rzadko używane, to tam prawdopodobnie będzie mogło być. No ale zobaczymy, tam jakiegoś dużego obciążenia nie będzie, aby się tylko tam nic nie zjarało, to będzie ok.